Elo, elo, witam was serdecznie. Yy, dzisiaj pokażę wam, co można zrobić na takim iPhone'ie S E dwa tysiące, z dwa tysiące szesnastego roku. Także zostawcie suba, zostawcie lajka, wbijcie Instagram jest dwanaście i co, lecimy z materiałem, bo szkoda przedłużać. Czekaj, tylko muszę odblokować go. Eee, tak muszę zrobić cięcie. A widzowie, już odblokowałem to, co można robić na takim iPhone'ie. No można tutaj y, korzystać z takich aplikacji jak Snapchat, jak jakieś komunikacyjne aplikacje typu Messenger, Facebook. Można coś wyszukać z Safari. Można dzwonić, można pisać es em esy, można słuchać muzyki, można korzystać z aplikacji, które są w iPhone'ie tym. Można jakieś, można jakieś widzowie gierki zagrać, takie mam gry i można nie zagrać, działają. Można jakieś aplikacje pobrać z App Store, ale coraz mniej ich jest. No i yy, powiem wam, że yy, ten iPhone się jeszcze nadaje. Yy, no, jeszcze się nadaje do użytku takiego yy, codziennego, yy, jakby ja bym używał, jakbym nie miał innego telefonu, także tutaj działa praktycznie wszystko jeszcze, widzowie. Yy, może nie dostaję już nowej aktualizacji do nowszej wersji z iOS-a, bo tutaj jest iOS piętnaście kropka osiem kropka dwa, ale jakby można jeszcze wszystko zrobić i to nie przeszkadza, że nie ma aktualizacji, że aplikacje też zbytnio się nie aktualizują, już nie dostają, nie dostaje ten iPhone aktualizacji od aplikacji, które są dostępne. I co jeszcze mam, mogę powiedzieć? No, można y, jeszcze widzowie robić zdjęcia jak <laughs> telefonem zwykłym, ale skupiamy się widzowie na hardware'ze. Y, I jakby tutaj, jeśli chodzi o hardware, jak mówię, można praktycznie wszystko tutaj sobie odpalić. Także widzowie, mam nadzieję, że wam się taki krótki odcineczek podobał. Mam taką nadzieję, że zostawcie suba, zostawcie lajka, wbijcie na Instagrama xlendi dwanaście, widzimy się w następnym odcinku. Trzymajcie się i elo i cześć widzowie. Na razie.